Maćku, mam do ciebie bardzo ważne pytanie.
Mhm.
Jaki jest twój ulubiony taniec?
Słucham?
No to jest proste pytanie, wbrew pozorom.
No właśnie, oczywiście breakdance. Proszę.
Oczywiście. To jest takie oczywiste dla ciebie? No dobrze, Igrzyska Olimpijskie mu w głowie.
Naprawdę.
Ja wiem, że ten taniec debiutował w Paryżu i może stąd ta fascynacja, ale ja mam wrażenie, że mówimy tutaj o czymś więcej. Mówimy o czymś, co łączy jednocześnie siłę, sprawność fizyczną, ale sprawia, że to ciało, słuchasz mnie uważnie, prawda?
No.
Że to ciało staje się swoistym instrumentem, który oddaje wszystkie emocje, które trzeba przekazać widzowi.
Tak, bardzo trafnie to ująłeś. Właśnie o to chodzi w breakdance. A laureat kolejnej kategorii jest w tej kwestii prawdziwym mistrzem.
Taniec. Jeden z pionierów breakingu, formy ekspresji, która z nowojorskich ulic trafiła na światowe sceny i Igrzyska Olimpijskie. Swoją działalnością udowadnia, że breaking to nie tylko taniec, to styl życia, ścieżka rozwoju i narzędzie zmiany społecznej. Jako trener reprezentacji Polski, choreograf i nauczyciel przekazuje młodym ludziom nie tylko technikę, ale też wartości, szacunek, wytrwałość, kreatywność i siłę wspólnoty. Jego taniec jest manifestem wolności, nagrodzony za wybitne osiągnięcia w popularyzacji breakingu oraz ogromny wkład w rozwój kultury tanecznej w Polsce. Za to, że tańcem zmienia rzeczywistość, własną i cudzą, a jego autentyczność porusza, inspiruje i prowadzi kolejne pokolenia.
To oczywiście Adam Stefański.
Serdecznie dziękuję za tą nagrodę. Ta nagroda to nie jest nagroda dla mnie. To jest nagroda dla całej kultury hip-hop i breakingu, który reprezentuję. Więc chciałem z tego miejsca podziękować naprawdę wielu osobom, ale kilka z nich jest w moim sercu bardzo ważnych. Pierwsze to moja babcia. Kiedy miałem 17 lat, umarła, a ja zostałem sam. I taniec poprowadził mnie tu. A gdzie mnie zaprowadzi? Nie wiadomo. Drugie podziękowanie dla mojego brata, który pokazał mi pierwsze kroki. Jak tańczy na dyskotece, żeby wyrwać dziewczynę, myśleć o innych sprawach, a później to się potoczyło jak lawina. Chciałem podziękować partnerce mojego życia, Patrycji, za to, że w Konstantynowie Łódzkim stworzyliśmy coś, co daje dzieciom naprawdę start. Nieważne, czy jesteś z małego miasta, z miejscowości, wioski, każdy ma szansę naprawdę zacząć gdziekolwiek i być kimś, kim chce.
Druga sprawa, działamy też w sporcie, dlatego wielkie podziękowania dla Polskiego Związku Sportu Tanecznego, pana Antoniego Czyżyka i pani Magdy Czarnockiej-Kaptur za most, który tworzy między kulturą a sportem. Dla Polskiej Federacji Tańca Ulicznego, w szczególności dla pana Leszka Baranowskiego, że w 4 lata zrobiliśmy to, co inni przez dekady. Tylko dlatego, że chcemy. I na koniec, drodzy państwo, chcę wam powiedzieć jedną rzecz, którą pewnie i tak wszyscy wiecie. Każdy z was jest ziarenkiem piasku w tej całej naszej kulturze, dlatego ja wam za to, co robicie, ja serdecznie dziękuję.
Dziękujemy pięknie. Bardzo, bardzo gratulujemy.
Adam Stefański.